Mamy w separatorze dwa zaskrońce, żabę zieloną. Teoretycznie żelazna racja żywnościowa dla zaskrońca. Czy coś jeszcze? Mamy tu kolejną żabę. Teraz ją powinniśmy lepiej widzieć. Czyli mamy tutaj dwie żaby zielone. O, kolejnego zaskrońca, który tutaj jest. Czyli mamy tutaj już trzy zaskrońce. Teraz go lepiej... O, zniknął, zanurkował. To są zwierzęta, które nie są w stanie stąd w żaden sposób wyjść samodzielnie. Jest to głęboki separator. O, i tutaj znowu jest jakiś wąż, prawdopodobnie zaskroniec. Być może to jest ten, który przed chwilą się nam w kadr. Czyli mamy tutaj, z tego wynika trzy zaskrońce w tym separatorze. Jesteśmy w rejonie kilometra 8, zaraz za przejściem zintegrowanym, które stąd widać, przy trasie S3.